Widzowie, mamy bitwę z moim kolegą. Będzie z tego odcinek. Raczej. Więc was witam i bijemy się z nimi. I dobra, je, mój ma miecz łowcy.
Kop- Mój się wkopuje, mój się wkopuje.
Dobra, ja, ja udaję, że, że oram przed, przed tym kapim do, do, do trapa w takim razie, okej?
No ja też będę orać, bo do mnie już i- idzie cała armia.
Nie ma sensu się bić z nimi w pięciu. Ej, dobra, ten kapi ze mną nie bie, nie biegnie, nie, nie ważne, kurde. Ile to... O, ty, ty go zdrapujesz, tylko ty go trapujesz. Kurde, ten, ten, ten go zdrapował, ten go zdrapował.
Leży.
Czekaj. Ma tego, tego kombuje. On to on ora.
Ja bym tego Kapiego wziął do trapa.
Ja to też bym go wziął, bo ma miecz łowcy.
Dawaj! On zniknie!
Nice, totem. Perego cyk, cyknij. Kurde, prawie, prawie, prawie mu dałem koby. On tutaj nie ma państwa, bijemy go.
Mnie w ogóle słychać? Mnie w ogóle na tym słychać, czy nie?
Jeszcze, nie, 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 nie ciebie. Musiałbym się na Discordzie wejść na, ten, na tego, na kompa. Kurde, bym mu dał koba, ale tutaj się nie dostałeś.
E, uważaj na banie, bo masz mało.
Mam drugą. Hak, uważaj, trapę tutaj.
To odkop go, ja go tam wknokam. Odkop tego trapa. Ja mam stalagmity.
Rzucaj, rzucaj. To totem zdech!
Leży!
Widzowie, zarąbista akcja. Dobra, tam ci tam jest łowcy, chodź. Co to jeszcze miał? Nic?
Jest tak, to trzyma.
Dobra, chodź. Masz.
Dobra, daj ten miecz.
No widzowie, lecimy do kolejnej akcji. Dobra, widzowie, mamy typa w trapie. Tutaj sobie jest. Weź mu zrób nogi. Dobra, dałem mu... Dałem mu drugą. Nice. Dobra, yy, spytaj się go, czy będziesz ciebie śpiewał. Sknopałem. Zabudowałem. Nie mam. A ty, weź, weź mi rzuć. Rzuć mi pół, pół pytkę, ja muszę, bo się peru skończyły. Ej, a on coś mówi. Aha. <clears throat> Jak, jak on wyszedł? To jest jeszcze państwo, no, no, no spokojnie. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, to ja go. No co, on co się boostuje? On się boostuje. Gdzie, gdzie, gdzie mnie lecisz? Yy, ma, Mindkę na Rio. Dobra, on już nie, on już... A masz, a ty masz półpytkę? No to weź tego hita, ja szybko odbiorę za chwilę hita gracza, okej?
Widzowie, sorry, jak się I am good, ale mi się coś spie- spie- spieszyło z dźwiękiem. Ale myślę, że i tak będzie dobry ten. Dobra, my się widzimy, jak już będziesz śpiewał albo będzie miał coś na ryju. I go zabiję po prostu, widzowie. Cięcie, e, no. Widzowie, dobra. E, Brat nie chce podać Discorda, więc zabijamy koleżkę. Niestety, brat polegnie. Weźmy tam zrzucić Dripstone od góry. Widzowie, zostaje. Czekaj. Postawię mu tego, pół, pół, półpytkę, żeby się nie mógł stawać. Zabiję go. No i widzowie, oddał sikierę drwala. Co tam jeszcze oddał pysku? Szóstkę, to masz mi dać? Szóstkę. No widzowie, sikiera drwala i szóstkę. Okej, widzowie, za chwilę widzimy się, jak będziemy mieli. Widzowie, widzimy się, jak będziemy mieli kolej- kolejnego gościa. Yy, widzowie, sorry, że w tamtym klipie nie było dźwięku, no ale chłop dropnął yy, full seta z mendingiem, tam prawie całego shulkera pojazdów, no i tutaj macie, mieliście klipa. No i ja przechodzę do kolejnego klipa, to będzie już ostatni na dzisiaj. No i siemano. Witam was, widzowie, już w kolejnym klipie. Mam nadzieję, że ten typek zaraz zaśpiewa, więc poczekamy, dodamy go na Discorda, może zaśpiewa nam ty koleżka. No.
Dobra, zobaczymy. Dobra, widzowie, to będzie przedostatni w takim razie klip, bo zabijemy sobie go i... No.
Nie, poczekaj, on daje refy.
Ale po co refy?
Żeby zlidał. Żeby nie, żeby się nie wiedzieli.
I tak go bije, i takich nie. A, pra- prawie isnął. Jakiś kubik z sześć.
Czekaj, nie bij go, nie bij go.
A to daje, daje Discorda? Dobra, widzowie, poczekajmy. Dobra, widzowie, kolega oddał kilka. Nic nie ma ciekawego chyba raczej, nie? No, to widzowie, my, kolej, my lecimy do kolejnego, ostatniego już klipa. No, dawaj, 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 dawaj.
Zielone, zielone, robię sobie zielone.
Jeszcze dawaj, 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 dawaj.
Dalej, dalej.
Dobra, dobra.
No dawaj, dawaj, gościu.
Jest git, jest git, jest git. Dobra, już, już, stop, stop, stop.
Dla mnie zdję- zdjętą wędkę.
Dobra, widzowie, wy, dobra, widzowie, wypuściliśmy kolegę tutaj.
Idź wolno. Tu, chodź.
Mamy wszystko nagrane, jak kolega zaśpiewał nam ładnie. Zielone, paliona. Chodź, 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 kolego, chodź. Chodź, chodź, kolego.
No.
Będziesz na odcinku, możesz ktoś, ktoś, ktoś kogoś po pozdrowić?
Y. Zły kolega do mnie dzwoni.
Możesz wejść sobie, możesz wejść sobie kanał Darkness tak za dwie, tak za dwie godzinki, to będziesz miał yy, yy, tego.
Ty masz ten.
Co?
Jak się twój kanał nazywa?
No masz Dark, Darkness trzydzieści podłoga sobie wpisz na YouTube, to będziesz, to będzie za, za dwie godzinki na odcinku jak coś.
Okej.
No to tak, to siemano widzowie, my go wypuściliśmy, no i siemano.